Była mowa o Zielonym Ładzie i tych wszystkich podatkach pseudoekologicznych. Teraz przejdziemy do podobnego zagadnienia. Jakie są koszta życia obecnie w Hiszpanii? Czy coś się w tym temacie zmieniło w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Obecnie mamy. Jeszcze zostając na chwilę w temacie podatku ekologicznego, Emilka, coś takiego miało być na Gran Canarii wprowadzone w miejscowości Mogan. Miało być tam piętnaście centów za dzień, taki podatek ekologiczno-turystyczny, powiedzmy. I co się stało po jednym dniu obowiązywania tego podatku?
Odwołali to.
Został pozwany do sądu przez właśnie branże hotelarskie i turystyczne, że tak naprawdę to nic nie wnosi, to się mija z celem i to nie osiąga żadnych celów ekologicznych. I podatek Wysoki Sąd w Hiszpanii zawiesił po jednym dniu właśnie obowiązywania go.
Jakie ma być rozwiązanie tego sporu?
To jest zawieszone na czas tej sprawy. Możliwe, że rząd wygra tą sprawę i to wprowadzą, ale chciałbym tutaj przypomnieć, bo kiedyś robiłem research na, tych, na temat właśnie tych różnych podatków hiszpańskich odnośnie tego, że oni chcą znać wasze przychody, na przykład jesteście z Polski, jesteście tu rezydentem, chcą znać wasze przychody w Polsce, chcą wiedzieć, ile nieruchomości macie za granicą i tak dalej.
Aha.
Hiszpania ma bardzo długą historię, że w końcu europejski jakiś tam sąd wywala im te wszystkie podatki i zasady, bo są po prostu niezgodne z przepływem środków.
O.
Mówię o tym, bo w Polsce nie zawsze o tym usłyszycie. Zazwyczaj mówi się tylko w telewizji, że po Polska ma jakieś złe prawo, jest wstyd w Unii i to musimy odwołać tam, nie?
I że Polska ma dużo podatków, bo ma, ale w innych krajach wcale nie jest lepiej.
Tak. I, i tam Polska łamie jakieś tam przepisy.
<laughs>
No nie tylko Polska łamie, w Hiszpanii też to się już zdarzało i podejrzewam, jakby się pochylić nad ich prawem, to jeszcze więcej by się znalazło, bo te wszystkie ich pomysły na ograniczenie kupna domu przez obcokrajowców, no też graniczą na po prostu komunizm.
Mhm.
Ale dobra, nie o tym miał być ten temat. Jeśli nie mieliście okazji tego posłuchać ostatnio, mieliśmy wywiad w Polskim Radiu cztery.
Zostawimy tutaj link, żebyście mogli sobie odsłuchać tą audycję, bo jest naprawdę bardzo fajna, polecam.
Dobra, ale wracamy do innego głównego punktu. Koszta życia w Hiszpanii. Ostatnio wybraliśmy się, Emilka, na zakupy, nie? Do naszego ulubionego i hipermarketu,
Mhm. Który nazywa się Alcampo, to jest tak, o, Auchan.
czyli Oszołom to jest? Oszon. Bo tam jest bardzo duży wybór. Zawsze jest więcej wszystkiego niż u nas na wsi, tam jeden makaron na krzyż i jedno piwo na krzyż, powiedzmy.
Mhm. No i ostatnio poleciliśmy na grubo.
Tak.
Po, pojechaliśmy sobie do tego sklepu. No i braliśmy to, co chcieliśmy, to, na co mieliśmy ochotę.
To w skrócie może, co, co kupiliśmy?
<laughs>
Jedzenie na około siedem dni, powiedzmy, i rzeczy na przykład dla kota, które starczą na niecały miesiąc.
Mhm.
I z używek, no to tak dwadzieścia euro w piwie było.
No.
Maksymalnie, maksymalnie, żeby nie było.
No a kot to było trzydzieści euro, czyli powiedzmy pięćdziesiąt euro, no to był kot plus piwo.
No.
No okej, niech będzie.
Więc tu pierwsza dana, tu pierwsze dane dla Was.
Mhm.
Miesiąc utrzymania zwierzoka w Hiszpanii to jest około trzydzieści euro.
Jednego kota mówię oczywiście.
Jednego kota, takiego dużego dosyć.
Tak, z tego względu też nie będę mieć więcej kotów, bo jest to dla mnie za drogie.
Za dużo je.
E, jeśli chodzi o właśnie ten wydatek alkoholowy, no to dwadzieścia euro, jakieś tam fajne piwka sobie kupiliśmy, no to tak na tydzień w naszym wypadku, maksymalnie.
No. No ale to też bez szału, nie? Te piwa też nie były jakieś tam drogie, nie?
No, no i oprócz tego standardowe rzeczy, nie było tam żadnej polędwicy wołowej czy czegoś, która kosztuje obecnie za kilo drożej niż nowy odkurzacz, ale to taki szczegół.
<laughs>
No po prostu tam jakiś kurczak, coś tam do jedzenia, kukurydza w puszce, no takie typ podstawowe rzeczy powiedzmy, nie?
Mhm.
I,
Takie, które na pewno zjemy, no nie ma opcji, żebyśmy nawet wyrzucili coś z tego.
no, więc tu nie było naprawdę szału i ile, ile brzmiał wyrok.
Szkoda, że nie mam tego rachunku, bo akurat go wyrzuciłam niedawno. sto trzydzieści euro. Za jedne zakupy pod tytułem biorę co chcę. Przy czym to jest dwie osoby plus kot, tak?
Mhm.
Tylko.
Tak.
<laughs>
Więc pomyślcie sobie, ile to by było, na przykład gdyby ktoś miał dziecko jedno, powiedzmy.
Dwójkę.
Albo dwójkę, albo trójkę.
Albo trójkę. To ja już wtedy sobie nie wyobrażam. dwieście euro na jednych zakupach.
No i tu mi taki mem się przypomniał, Emilka, nie? Że na przykład rodzice mówią do syna, chcielibyśmy mieć wnuki, a ten syn odpowiada, najlepsze co mogę zrobić dla was, to nie popełnić samobójstwa. <laughs>
<laughs> No z takimi kosztami życia to się kurwa nie dziwię. A poza tym, yy, no właśnie od tygodnia śmiejesz się z tego mema. No taka sytuacja.
No, bo uważam, że jest trafiony w dziesiątkę, albo w jedenastkę nawet.
O koszty życia z dziećmi, no to niestety nie powiem, bo nie mam doświadczenia. Mówię tylko na naszym przykładzie, gdzie są to dwie osoby, tak jak widzicie.
No i nie kupujemy ziemniaków, bo jak widać mamy dużo swoich aktualnie.
I myślimy, że tym sposobem nie wiadomo ile oszczędzamy, bo mamy aż jedno warzywo w polu. <laughs>
No, a jak już mówimy o ziemniakach, koszt ziemniaków w Hiszpanii na Teneryfie obecnie dwa euro za kilo.
Bardzo wysoki. No to to jest dużo, nie?
Mhm. O jedzeniu już Wam mniej więcej powiedzieliśmy. Ile kosztuje obecnie jeżdżenie samochodem może teraz? Mhm.
Litr na taniej stacji samoobsługowej kosztuje jeden dwanaście za diesla.
Coś takiego. A normalnie jeden dwadzieścia pięć albo coś takiego.
Mhm. No to wychodzi mi gdzieś tak około dwieście euro na paliwo miesięcznie.
Warto dodać, że na Teneryfie jeździ się dużo mimo wszystko.
Na przykład coś jest w jednym miejscu na wyspie i bez względu na to, gdzie mieszkacie, to musicie tam specjalnie pojechać. I to się wydaje, że no dobra, wyspa nie jest duża, że to jest osiemdziesiąt kilometrów, no ale wiecie, obrócić do szpitala osiemdziesiąt kilometrów w jedną stronę, no to będzie sporo na paliwo.
Kolejną taką sprawą właśnie z życia na Teneryfie jest ukształtowanie terenu. Dużo uliczek jest bardzo mocno stroma, jest dużo często schodów, więc właśnie z dostawami różnych rzeczy na chatę często jest problem.
Oj tak.
Bardzo często nie da się po prostu zamówić, nie chcą nam dowieść albo chcą za to dużo pieniędzy.
Nawet są sytuacje, że załóżmy ktoś chce kupić gdzieś działkę i coś tam budować, no i jest tak stroma droga podjazdowa, że na przykład ludzie w firmach związanych z budowlanką mówią, no ale słuchajcie, tam betoniarka nie podjedzie. No i to już są, tak, to są takie właśnie tematy na Teneryfie.
No, to sobie, to sobie zostawimy na odcinek o działce chyba. Bo właśnie odkryliśmy to przy temacie organizowania budowy, ale o tym później. Ile na tę chwilę trzeba zapłacić za wynajem yy, kawalerki?
Zależy gdzie. Wiadomo, czym bliżej morza, tym drożej. No to może powiem, gdzie jest taniej. Cała północ jest znacznie tańsza, no to myślę, że za sześćset euro, nawet i mniej przy dobrych wiatrach.
Mhm. Nie, za mnie już nic nie wynajmiesz.
Nie? No to sześćset euro na północy wyspy za wynajem na miesiąc długoterminowy.
Absolutnie.
No a na południu wyspy, no to jak to mówią, sky is the limit. Mogą chcieć bardzo duże pieniądze za wynajem. No takim standardem to jest tysiąc dwieście euro za miesiąc, czyli dwa razy więcej niż na północy. Są to kwoty też często jeszcze wyższe, tysiąc czterysta euro, tysiąc sześćset euro.
Mhm.
Mhm.
Dokładnie. Jeśli coś kosztuje obecnie poniżej sześciuset euro za miesiąc, uważam, że jest to okazja. Powiedzmy sobie o mediach, bo bardzo dużo mieszkań ma wliczone koszta typu woda i prąd, ale nie wszystkie.
Tak.
My akurat nie mamy tego, więc wiemy, ile to kosztuje.
O, to powiedz.
Tylko tu mały wstęp, co nie? Zakładam, że wy, widzowie, nie wiem, z Polski czy tam z Anglii, jesteście przyzwyczajeni do tego, że nie wiem, macie telewizor, chcecie sobie sypialnię dogrzać na noc, chcecie mieć różne tam nagłośnienie, jakieś fajne rzeczy, nie? Z takimi wymaganiami, tak jak my, no to wyniesie was prąd około czterdzieści pięćdziesiąt euro, bym powiedział. Tyle wynosi nas na północy, gdzie trzeba dogrzewać, ale jeśli chodzi o lokalnych, oni żyją bardziej estetycznie, bardziej skromnie, bo widziałem przez przypadek rachunek sąsiada, który też mieszka w dwie osoby i im rachunek wyniósł dwadzieścia euro.
Mhm. Nie grzeją nic. <laughs> A nasz był ile?
czterdzieści parę.
Aha, no to czyli jakby dwa razy więcej nam wyszło za prąd, bo sypialnię grzejemy na noc piecykiem elektrycznym.
Mhm. Na co trzeba uważać? Na pewno na południu.
Mhm.
Trzeba uważać na klimę, bo na tym można na pewno sporo popłynąć.
O, to wiadomo, jak na całym świecie klima zżera mnóstwo prądu.
Jeśli chodzi o gaz, bo też się zdarza często tak jeszcze, że są kuchenki na gaz na Teneryfie.
Mhm. Co ty lubisz jako y, kucharz, bo uważasz, że lepiej się gotuje na gazie.
Uwielbiam. Lepiej się gotuje, można na włoku sobie zrobić elegancko Chińczyka i kupuje się butle, bo tu nie ma gazociągów nigdzie na wyspie, kupuje się butle. Można te butle kupić z dostawą do domu albo samemu na stacji sobie wymieniać.
Mhm. To na pewno znacie z Polski, bo kiedyś były tylko kuchenki na butle gazowe.
Taka butla, nie wiem, to jest tam kilo czy czegoś, kosztuje szesnaście sześćdziesiąt obecnie.
I na ile nam wystarcza taka?
My mamy na gaz prysznic i ten prysznic na takiej butli jedzie z dwa miesiące nawet.
Mhm.
A my używamy dużo właściwie.
No, to jeszcze tak w miarę. No, przypomnij sobie teraz, to jest ten czas. To jest twój czas antenowy na YouTubie.
Kurde.
<laughs>
I telefon.
No, na przykład telefon.
<laughs> Szkot telefon.
Ile kosztuje telefon w Hiszpanii?
No, taki abonament ze wszystkim. Jacek, ile abonament ze wszystkim kosztuje?
Ja płacę dwadzieścia siedem euro za samą kartę SIM i mam wszystko unlimited.
No. O, dwadzieścia siedem euro, informacja z pierwszej ręki tu kolega ma. dwadzieścia siedem eurasów miesięcznie macie bez limitów wszystko.
A dlaczego nie możesz powiedzieć na swoim przykładzie? Bo co ty masz?
Bo mam telefon z Anglii i mam trzy numery za sześćdziesiąt trzy euro i bez limitu wszystko i dalej działa, więc na razie nie zmieniam, bo mam to gdzieś. To teraz może o motoryzacji trochę powiemy.
Ubezpieczenie aut, często się zdarza takie pytanie. Mamy Peugeota Bożego dwieście sześć, bardzo stary, typu dwadzieścia parę lat. No to ubezpieczenie ile ty płacisz?
trzysta pięćdziesiąt euro rocznie.
Rocznie.
No i to jest taka dobra cena, można powiedzieć, że to jest tanie ubezpieczenie.
No, za tego dużego Chryslera siedmioosobowego, który też służy czasem podwózką różnych osób, to ubezpieczenie pięć stów, przy czym ono jest trochę okrojone, to nie jest full wypas. Full wypas by kosztował dziewięćset euro.
No, czyli widzicie, jakby znacznie więcej, jeśli auto jest większe.
Mhm. I T U V albo I T V, czyli przegląd auta, kosztuje trzydzieści pięć euro około.
Przegląd samochodu. No to też spoko, no to nie jest duży koszt.
Jest to roczne. Dla starych aut typu powyżej chyba dwudziestu lat czy coś takiego, to jest co pół roku.
Nie jest tutaj dużo droższe życie niż w Polsce.
No.
Naprawdę całkiem podobnie, bo też słyszę, jak ludzie z Polski przyjeżdżają tutaj na wakacje i złotówki zamieniają na euro i wiadomo, chodzą po mieście, kupują co chcą, no to jakby te ceny w Hiszpanii w euro to naprawdę nie jest zdziwieniem.
Tak, bardziej pewnie się różni jakość usług, ale to już jest inny temat.
W Polsce usługi są na znacznie wyższym poziomie.
Wiem, co jest ważne i ominęliśmy, co mi się przypomniało. Co my lubimy robić? Na kawę iść przecież, do kawiarni.
O, to, to tak, uwielbiamy.
Na kawę albo coś zjeść. No Emilka, ty sobie tu może to opisz. Telewidzom, halo.
No to wszędzie na mieście kawa w Hiszpanii jest tańsza niż w Polsce, za co naj-, w sumie bardzo kocham Hiszpanię. Ale jest taki jeden myk, no bo to yy, dwa euro.
Ile kosztuje?
dwa euro, no to ile to jest? Yy,
No u nas na stacji kosztuje jeden trzydzieści na przykład kawka.
no dobra, ale to wiesz, bo to jest zadupie zadupiów, dlatego jest tak tanio.
No, także między jeden trzydzieści a dwa zapłacicie za kawę, a dwa pięćdziesiąt za jakąś tam wypasioną, taką hipsterską bardziej, no to...
<laughs> A dwa pięćdziesiąt. Nie, no to w hipsterskiej kawiarni no to będzie z trzy pięćdziesiąt za kawę.
O, dobra, jadymy, bo, bo bateria padnie.
Od dołu i możesz sobie zawsze wyciągnąć ten telefon.
Sorka, wracamy, cisza na planie.
Teneryfiarzy, część trzecia.
Ten odcinek pozostaje tak w klimacie kosztów ogólnie, podajemy Wam ceny wszystkiego. No to dobra, no to może zostańmy już w tej konwencji. Emilka, jakie ostatnio tutaj inwestycje poczyniłaś na działce?
Wiekopomna chwila, to o czym marzyłam od dawna. Dzisiaj jest ten dzień, pierwszy raz na Teneryfie wsadzam do gruntu drzewko pomarańczowe. Wczoraj pojechałam do sklepu, kupiłam sobie takie oto drzewko za jedyne dwadzieścia euro. No jest to drzewko trzyletnie i co ciekawe, ma już kwiat, który pachnie przepięknie. Zapach jest taki podobny do jaśminu. Drzewko jest całkiem spore, już je wyjęłam z doniczki. Miejmy nadzieję, że ten owoc urośnie. No i dziura jest wykopana głęboka przez Marcina.
No nagraj, że tu trzeba wiertarką napierdalać, co nie? Żeby w ogóle kamień, pa, nie mogę dalej go wyjąć.
A ja teraz muszę to tylko wsadzić, przysypać kompostem z lasu, który też tutaj sobie przynieśliśmy przed chwilą. No, także widzicie, jak to jest. Niektóre kobiety lubią kupować biżuterię, inne ubrania. No ja w sumie też to lubię, ale równocześnie lubię też kupować drzewa i je sadzić. O, nawet chyba jedno wiadro wystarczy, patrz. Trzeba to przyklepać i jeszcze podlać. Chciałam bardzo podziękować mojej kochanej cioci, która sprezentowała mi takie porządne rękawiczki. Także z takimi rękawicami to moje rączki będą dobrze się trzymać. No i podlewamy. W planie jest, żeby posadzić ich więcej. Tutaj w tym pasku właśnie będą same drzewa pomarańczowe, a drzewa cytrynowe posadzimy w innym miejscu. A jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania bądź porady czy pomoc, to piszcie na naszego maila, który jest w opisie każdego odcinka. Rób takiej miny, bo będziesz swoją własną antyreklamą.
Jeśli mówimy o reklamie, uwaga, to jeśli na przykład komuś marzy się posiadanie takiej działeczki, jak my mamy i tam stworzenie sobie jakiegoś tam budyneczku gospodarczego, no to jest jeszcze jeden taki teren w okolicach na sprzedaż, pół hektara za około sześćdziesiąt tysięcy eurasów i da się tam również postawić budynek rolniczy, więc jeśli ktoś akurat szuka czegoś takiego na północy Teneryfy, to można się śmiało odezwać.
O! Budyneczku.
To linka może wrzucimy w opis tego filmiku, jeśli kogoś to interesuje.
No i tam jak wejdziecie w ten link, jest jakby cały opis terenu, również kontakt do tej osoby, która zarządza kanałem Teneryfiarze.
I zapraszamy. <laughs>